Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku omówimy sobie nowy Halloweenowy event, przetestujemy nowe jednostki i sprawdzimy, czy są one O P, czy takie sobie. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I na start zobaczmy sobie update loga, tutaj data jest zbagowana, ale co mamy? Halloween event, tak dokładnie. Mamy nowe jednostki, Witch Camera Woman, nowa godly jednostka, Vampire Cameraman, godly jednostka z pasa. Mamy crate'y, czyli gold crate'y, które zdobywamy, widzowie, za liczbę łapek. Proszę państwa, macie tutaj za dokładnie sfaworytowanie giereczki co tysiąc faworytów jeden crate oraz zlajkowanie gierek co pięćset łapek jeden crate. I tam macie szansę na zdobycie jakiego to Titan Heartmana, który jest serio przemocarny. I szansa na niego bodajże to jeden procent. No dobra, co zostało jeszcze dodane, widzowie? Mamy do kupienia za Robuxy krzesełko, tak, które dzisiaj sobie prawdopodobnie przetestujemy. Oraz Zombie Horde Cameramana, nowy spawner, który kosztuje czterysta Robuxów i na serio jest przemocarny moim zdaniem. Co zostało jeszcze dodane? Mamy nowego pasa halloweenowego, jak widzicie mamy boosty, mamy do kupienia Halloween X P Boost za gemy oraz Halloween Candy Boost za Robuxy. No i oczywiście Halloween Crate'a, w którym znajdują się Uncommony, Epiki, Legendy i Godly. I tą witchkę dzisiaj sobie na pewno przetestujemy. No i w sumie chyba to tyle, jak widzicie mamy tu pasa halloweenowego, za którego dostajecie przeróżne nagrody, bo na przykład ja już na piątym levelu dostaję Candy Launcher Speakermana, a bodajże na dziesiątym levelu mamy do zdobycia fajnego mityka, którego sobie przetestujemy, bo ledwo kto go ma. No i ogólnie dzisiaj postaram się wam przetestować wszystkie jednostki. No praktycznie wszystkie, bo tego Titan Hearta nie dam rady, aczkolwiek Titan Heart chyba nie jest halloweenową jednostką, a ja mam zamiar dzisiaj wszystkie halloweenowe przetestować. Także na początku zajrzyjmy sobie do mailboxa i Godzik, bardzo dziękuję za tysiąc gemów, wampira podpisuję i mam nadzieję, że się nie obrazi, jak pożyczę go na odcinek, więc podpiszmy sobie tego wampira i przetestujmy na pewno osiemset czterdzieści pięć existów. Czyli naprawdę, jak widzicie, jest to rzadka jednostka. No i oczywiście Brazil, dziękuję ci za dwa tysiące gemów. Green Laser, nie ma problemu kolego, już ci tutaj podpisuję, odsyłam i mega pozdrowionka dla ciebie. Plus dziękuję tutaj Miko, Wojtek oraz Gumball za oczywiście crate'y i V I P kameramena. No i dobra widzowie, co chcemy sobie założyć? Na pewno tą witchkę, jest to nowa godly jednostka, która na ten moment chodzi po dziesięć tysięcy gemów w shopie. Pewno założymy sobie te jednostki za Robuxy, czyli tak dokładnie krzesełko oraz zombie horde kameramena. Oraz załóżmy sobie coś takiego jak właśnie tego wampira, ponieważ no Titan Heartmana, nie wiem czy graliście, ja wam tak szybko powiem, bo grałem nim, jest bardzo to duża jednostka, która zajmuje dużo miejsca, ale też jest bardzo mocna. Upgrade'y nie są takie drogie, chociaż faktycznie trochę kosztują, tylko wiadomo, no jak jednostka ma być sto piętnaście tysięcy damage, no to muszą trochę kosztować. Więc Titan Heartman naprawdę jest spoko, i polecam wam go kupić, bo kosztuje chyba dwa tysiące gemów. Jeżeli nie macie dobrych jednostek, opłaca się. No i co, bierzemy Santę i zaczynamy giereczkę. Jakby ktoś pytał, tu jest ten halloweenowy event, dokładnie tutaj. Co dostajemy za przejście? trzysta cukierasów, pięćset expa w pasie, no i w sumie to tyle. Wchodzimy do gry. I też niektórzy z was pytają mnie, czemu ja sobie na przykład nie testuję jakichś epików, legend i tak dalej. Powiem wam szczerze tak, epiki, legendy praktycznie pewnie każdy z was już zdobył i pewnie przetestował, a nie każdego stać, żeby kupić taką witchkę, właśnie takie krzesełko i tak dalej, więc ja testuję te lepsze jednostki, no bo te słabsze każdy z was już pewnie testował. Dobra, póki co, tradycyjnie, jak co gierkę musimy postawić Santy. I zastanawiam się, co by tu na start, czy tego ziomeczka, tego wampira, który bije sto dwadzieścia tysięcy damage'a, czy zombie. Chyba wiecie co, zombie sobie postawimy na start. Też powiem wam, i tak jak na miniaturce, na tej mapie jest naprawdę mega O P boss. Chyba najlepszy boss w grze moim zdaniem pod względem wizualnym, bo prezentują się wspaniale. No ale to dopiero na pięćdziesiątym wave'ie będę mógł wam pokazać. No dobra, jak widzicie, idą już tutaj toalety, dosyć sporo tych toalet, no to czas postawić zombie horde kameramena i uwaga, mogę go postawić gdzie chcę, nie muszę go na samym końcu stawiać, ponieważ on i tak respi jednostki z naszej bazy, więc stawiamy go tutaj na przykład. Jakby co, nasze jednostki mają dziesięć tysięcy H P i obijają tysiąc dwieście pięćdziesiąt damage'a. Nie idzie to jedna jednostka, idzie ich pięć. I tak się oto one prezentują. Zwykłe, normalne zombie póki co. I patrzcie to w ogóle, on spawnuje co dziesięć sekund i moim zdaniem naprawdę jest O P, zwłaszcza na start giereczki, patrzcie. Minęło, nie wiem, chyba z dwadzieścia trzydzieści sekund i patrzcie, ile tych zombie się respi. Co chwilę te zombie się respią. Więc naprawdę ten ekskluzyw spawner jest mega mocny. No i dobra, czas coś do niego dostawić, bo tak biednie wygląda, więc postawmy sobie krzesełko, tak, krzesełko, nowa halloweenowa jednostka. Postawmy je tutaj i co krzesełko robi na start, widzowie? Postawienie sześćset dolarów i obija cztery tysiące damage'a. Range czterdzieści, więc na start gry wam starczy. No i oczywiście slowuje to, ale to pięćdziesiąt procent. Więc niby krzesełko, a jest naprawdę mocne. Zwłaszcza że kosztuje tylko sześćset dolarów na postawienie i na spokojnie niszczy wam takie silniejsze jednostki jak Camo Toilet, Boss Toilet, Mutant Toilet. No na luzie sobie z nimi radzi, powiem wam szczerze. Witchkę będziemy musieli później postawić, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale postawienie kosztuje aż pięć tysięcy dolarów. pięć tysięcy dosyć sporo, więc dopiero w późniejszych etapach gry będziemy mogli ją postawić. A póki co może bym postawił jeszcze jego wampira. Albo wiecie co, dobra, skupmy się na razie na ulepszaniu tych jednostek, bo ja ostatnio cały czas stawiam wszystkie jednostki i w ogóle ich nie ulepszam, więc na początku skupmy się na ulepszeniu, a później dostawiajmy dalej. Więc jako pierwsze może ulepszmy te krzesło. Patrzcie, za jedyne osiemset dolarów dostajemy plus dziesięć range'a i sześć tysięcy damage'a, czyli nasze krzesło będzie obijało dziesięć tysięcy damage'a na sekundę. Pyk, robimy to. Kolejny upgrade kosztuje dosyć sporo, bo już cztery tysiące dolarów, ale krzesło wtedy dostaje dwadzieścia tysięcy damage'a dodatkowe.
Oraz range'a dziesięć dodatkowe. Czyli tak naprawdę jak na krzesło jest to naprawdę dosyć sporo. W ogóle śmieszne, że Telanthric dodał krzesło jako jednostkę, no to mi się podoba. Pyk, upgrade'ujemy i obijamy już trzydzieści tysięcy damage'a na, przypominam, jedną sekundę i jeszcze slowujemy te toalety. Jedynym minusem jest to, widzowie, że właśnie dostaję stuny. Trochę źle je postawiłem, ale mam nadzieję, że nie przegram przez to. No wiecie co, ustawmy sobie strongest, strongest, żeby tu obijał te silniejsze, bo jednak są te słabsze toalety też. I widzicie, mamy zagrożenie, dlatego Zombie Horde będzie też ulepszany. Pyk, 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 nagle z dziesięciu tysięcy damage'a bijemy, uwaga, trzydzieści tysięcy, przepraszam, nie bijemy, tylko tyle H P mamy. No i oczywiście zadajemy sześć tysięcy damage'a, tylko że cooldown nam niestety wzrósł do aż, przypominam, dwudziestu sekund z dziesięciu. Czyli teraz rzadziej się respią, ale już wam pokazuję, jak wyglądają te jednostki, już nie idą same normalne, czy idą dalej same normalne? Czekajcie, zaraz się zrespią, to wam pokażę. Nie! Teraz mamy Strong Zombie. Jest tutaj trzech ziomeczków, którzy mają po dziesięć tysięcy H P. I nasze krzesełko dostaje za dużo stunów, wam widzowie powiem. Za dużo stunów. Miałem je zaraz ulepszać, ale patrzcie, znowu zostało zestunowane. No już mnie te krzesełeczko trochę wkurza. Nie wiem, czy go nie podmienię, żeby gdzieś tutaj na przykład stało, bo patrzcie, no co chwilę dostaje te krzesełko stuny. Więc wiecie co? Wampir chyba zaraz tutaj wiedzie. Aczkolwiek zanim to, to skończmy sobie tego ziomeczka ulepszać. Zombie Horde level trzeci dodaje sto dwadzieścia tysięcy H P do jednostek, aczkolwiek, ale D P S, patrzcie, maleje do zera, dokładnie, czyli już te jednostki niestety teraz nie obijają, ale jednak mają sto pięćdziesiąt tysięcy H P. sto pięćdziesiąt tysięcy H P jest naprawdę sporo. Aczkolwiek, czy oni dadzą sobie tutaj radę? Czy oni dadzą sobie tutaj radę? Pasowałoby, widzowie, krzesełeczko tutaj ulepszyć zaraz za sześć tysięcy i sobie tak na pewno zrobimy. Raczej powinny podołać na te jednostki, co jeszcze tutaj idą, tylko to krzesło cały czas dostaje stunów, wiecie co? Ja sobie tu lekko pomogę i postawię jeszcze jedno takie krzesełeczko, żeby te jednostki na pewno nam nie zniszczyły bazy. W ogóle co śmieszne, już naprawdę gram któryś raz tą grę i pierwszy raz tak słabo mi idzie i to jak zwykle na odcinku. No dobra, spokojnie, dwa krzesła już na spokojnie dadzą sobie radę. Czyli to za chwilę będę mógł sprzedać i tamto ulepszamy za sześć tysięcy dolarów. Pyk, u-, sprzedajemy i tego pana ulepszam za sześć tysięcy, dochodzi dodatkowe trzydzieści tysięcy H P oraz range dziesięć. W ogóle ten range jest przemocarny, patrzcie to. Już mamy siedemdziesiąt range'a, a to jeszcze nie koniec. Maksymalny range tego krzesełka jest to osiemdziesiąt procent, czajcie to? W sensie nie procent, tylko osiemdziesiąt. Jest to naprawdę przemocarny moim zdaniem range, naprawdę. Ziomek jest na calutką mapę i jeszcze slowuje te toalety. I przy okazji na dwudziestym wave'ie dostajemy bossa, Flamethrower Toilet, który ma czterysta tysięcy H P. No takiego nubka, no to te krzesło zone-shotuje zaraz, tylko że aktualnie dostaje co chwilę stuny. To jest jedyny minus tego krzesełka. No ale wiadomo, jeżeli nie chcemy dostawać stunów, no to ja tutaj, widzowie, wam mogę polecić Speaker Repair Drona. Czekajcie, chcę zobaczyć, czy te zombie dadzą sobie radę. I naprawdę, dzisiaj jest tak słaba gra z mojej strony, że to jest tragedia. Przepraszam was, widzowie, bo naprawdę możecie mieć ze mnie bekę.
Zawsze sobie tutaj radzę, aczkolwiek aktualnie, no idzie mi tragicznie i wiecie co, będziemy musieli te krzesło chyba sobie zaraz ulepszyć, chociaż nie, no dobra, damy radę z tym flamethrowerem. Uwaga, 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 pyk, zniszczony flamethrower, elegancko. Dobra, myślę, żeby sobie teraz uzbierać dwanaście tysięcy dolarów i ulepszyć krzesełko na level piąty, czyli ostateczny. Brakuje nam tysiaka, więc szybko nam to pójdzie. I co wtedy dostaniemy? Zaraz wam powiem dokładnie. I uwaga, mamy ostateczny level krzesełka, dostajemy plus sześćdziesiąt tysięcy damage oraz range plus dziesięć. I ostatecznie na levelu piątym krzesełko obija sto dwadzieścia tysięcy H P, range osiemdziesiąt, cooldown sekunda oraz toilet slowing pięćdziesiąt procent. Ja bym te krzesełko troszkę porównał do takiego Golden Future'a, tak. No bo Golden też obija przemocarnie, range również ma przemocarny, cooldown bodajże też sekunda i slowuje toalety, ale chyba troszeczkę bardziej, bo osiemdziesiąt siedemdziesiąt procent. Czyli ja te krzesełko trochę porównuję do Golden Future'a, bo jest naprawdę bardzo podobny. Dobra, to teraz może widzowie na razie poskipujemy sobie troszeczkę i ulepszymy Santę i zaraz na tym spawnerze się skupimy. Potem myślę, że postawimy sobie Vampire Cameramana, a na koniec Witch Camera Woman, ponieważ ostateczny jej upgrade jest naprawdę bardzo drogi. No ale zaraz wam pokażę, ile kosztuje, bo naprawdę dosyć słono. Ale póki co, jak mamy dziesięć tysięcy dolarów, ulepszamy Zombie Horde Cameramana i uwaga, uwaga, co się dzieje? Jednostki miały sto pięćdziesiąt tysięcy H P, teraz będą miały sześćset tysięcy H P, dochodzi im damage pięćdziesiąt tysięcy oraz cooldown zmniejsza się o dziesięć sekund. Przepraszam, nie zmniejsza, tylko zwiększa się o dziesięć sekund, czyli co trzydzieści sekund. No i zaraz dostajemy bodajże ostatni upgrade, tak. Ostatni upgrade kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Ja już wam pokazuję, jak te jednostki się prezentują. Proszę państwa, bomb zombie, tak, to są zombie z bombkami. Lecą tu z taką laską dynamitu i będą bodajże nią rzucali w tych kiblarzy. Zaraz sobie to sprawdzimy dokładnie, ale póki co odpalmy autoskipa, bo raczej już damy radę. I za chwilę też będziemy mogli go ulepszyć na level maksymalny. W ogóle starczy nam giereczki, żeby tutaj pokazać i ulepszyć wszystkie jednostki, bo nad tym się zastanawiam szczerze, bo jednak Witchka trochę kosztuje w upgrade'ach. No nie wiem, zaraz to zobaczymy, póki co, patrzcie, patrzcie, idą zombiaki, uwaga. Jak one obijają? One po prostu jakoś bez animacji? Okej, no trochę nie rozumiem, nie wiem, czy coś się zbagowało, ale myślałem, że rzucają tym T N T. No i dobra, dwudziesty dziewiąty wave i zaraz ulepszamy zombieka na level maksymalny i patrzcie to, no prawie dwa miliony H P mają i obijają dwieście tysięcy damage'a, no to naprawdę jest przemocarne. I proszę państwa, tak się one prezentują. Upgraded Boss Zombie. Ziomy mają po, przypominam, milion H P. Milion H P, ten ma ziomek milion, ci czterysta tysięcy, więc naprawdę są przemocarni. No dobra, idziemy teraz sobie postawić Vampir Cameramana, czyli jednostkę z pasa, którą ma zaledwie, przypomnę, osiemset osób, więc stawiamy go tutaj. Co ten ziomek robi? Doskakuje na te jednostki i prawdopodobnie jakby wysysa z nich wiecie co. Dobra, ulepszmy go, pierwszy upgrade tysiaka, basicowo widzicie ile obija, pyk, ulepszamy. Musimy szybko jednak tutaj robić, widzowie, ponieważ możemy zaraz przegrać, więc postawmy go sobie tutaj i zobaczymy, czy da radę wykierować. Tysiak, trzy tysiące, cztery i pół tysiąca, kolejny upgrade sześć tysięcy, chociaż wiecie co, dobra, nie, no jednak tego może będziemy upgrade'owali, dobra, kolejny upgrade cztery i pół tysiąca, tu już mamy za sześć tysięcy, no i będziemy obijali osiemdziesiąt tysięcy damage'a na, przypominam, sekundę.
I w ogóle patrzcie to, widzieliście to? Ja nie wiem, czy ten upgraded zombie robi coś takiego, że cofa też te toalety. Możliwe, że ta jednostka spawner, która respi te tutaj zombiaki, cofa też toalety, bo widzieliście, że przez chwilę jedna toaleta się cofała. Okej, to możliwe, że jedna z tych jednostek może, może cofać te toalety. Okej, tego nie wiedziałem. No dobra, ulepszamy wampira, pyk, osiemdziesiąt tysięcy damage'a i ostatni upgrade kosztuje nas siedem tysięcy dolarów i obijamy sto dwadzieścia tysięcy H P, cooldown sekunda oraz range siedemdziesiąt. I co ziomek robi? I po prostu ziomek doskakuje na te jednostki i je niszczy. No i została nam, widzowie, witchka dzisiaj. Została nam witchka. Sprzedajmy sobie wampira z tyłu, ponieważ witchka będzie droga w ulepszeniach. Myślę, żeby ją sobie tutaj postawić, więc sobie ją tutaj postawimy. Wizualnie prezentuje się mega ładnie, moim zdaniem. Ma tu swoje potki, którymi, jak widzicie, rzuca. One się zmieniają. Jest raz zielona, raz niebieska, raz czerwona w ogóle. Albo i czerwonej nie ma. No dobra, no to same zielone i niebieskie chyba. No i patrzcie, jak ona się prezentuje. Tak to wygląda, naprawdę fajną mam taką aurę. Takie ogniste coś rzuca, tu jak widzicie nietoperz, naprawdę aurę ma ładną. No i co, pierwszy upgrade kosztuje nas dwadzieścia tysięcy, zaraz sobie go zrobimy, ale zanim to basicowo powiem tak, bije siedem tysięcy damage'a, range trzydzieści i slowuje toalety na trzydzieści procent. Ulepszamy ją i myk, dwadzieścia pięć tysięcy damage'a, range czterdzieści oraz toilet slowing czterdzieści procent. I ostateczny upgrade, tak, bo ona ma trzy levele, kosztuje nas aż siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, więc chwilkę będziemy musieli poczekać, zanim ją ulepszymy. I uwaga, zaraz będziemy mieli, mamy siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, ulepszamy ją, pyk i obija sto jedenaście tysięcy damage'a na sekundę, range pięćdziesiąt oraz toilet slowing pięćdziesiąt procent. W ogóle mi się wydaje, że wszystkie te trzy jednostki tyle samo praktycznie obijają. No range siedemdziesiąt, range tutaj osiemdziesiąt i tutaj range pięćdziesiąt, no dobra, Witchka ma trochę mniejszy, ale damage'owo sto jedenaście tysięcy, sto dwadzieścia tysięcy i sto dwadzieścia tysięcy. Teraz praktycznie każda jednostka obija ponad sto tysięcy damage'a, albo zero books, albo jakiś mythic, albo godly. Już teraz wam powiem, że wszystkie nowe jednostki nie obijają na przykład pięćdziesiąt tysięcy, dwadzieścia tysięcy, osiemdziesiąt tysięcy, nie, sto pięćdziesiąt tysięcy damage'a, tylko teraz wszystkie mają sto dziesięć, sto dwadzieścia tysięcy damage'a. I ja już się nie dziwię, czemu te jednostki jak spadają, bo wystarczy wydać teraz czterysta robuxów i widzowie macie takiego na przykład, nie wiem, krzesło po prostu, krzesło, tak, za czterysta robuxów, więc dlatego prawdopodobnie wszystkie jednostki sp- spadają, no i troszeczkę też gra przez to upada. Oj, patrzcie, cofnęła się przy okazji toaleta, tak, ponieważ, no nie wiem, czy wiecie, mój ekwipunek, który był warty, nie wiem, z dwa miliony gemów, teraz kosztuje chyba z milion, wszystkie jednostki upadły, D J, który kosztował dwieście pięćdziesiąt tysięcy gemów, teraz znajdziecie go za sto tysięcy gemów. No nie wiem, ja jestem troszeczkę smutny, że takie coś się wydarzyło, bo na przykład mój U T C M, który był warty jeden trzy jeden cztery miliona, teraz chodzi po siedemset tysięcy, albo i nawet mniej, jak poszukacie dobrze. Więc prawdopodobnie, nie wiem, jakoś Telanthric może to odbije, albo zbliża się koniec toileta moim zdaniem. Ponieważ no wszystko już upada, widzowie, jakby nie wiem, jak wy czujecie, fajny update halloweenowy, podoba mi się, naprawdę tutaj wizualnie przygotowali się, ale i tak jest lekka nuda w tym toilecie, nie wiem, co wy sądzicie, a dla mnie już jest lekka nuda.
Od ostatnich paru update'ów dostajemy jedno i to samo. Nowy event, nowe jednostki, nowy event, nowe jednostki. A mi brakuje w tej grze czegoś takiego nowego, wiecie, takie odświeżenie. To by się przydało tej grze, ponieważ jeżeli ciągle będziemy dostawali to samo, no to wiadomo, na początku ludzie są zadowoleni, ja też jestem zadowolony, że jest Halloween event, ale jednak po jakimś czasie już to się nudzi. Na przykład aktualnie jak nagrywam odcinek z Toileta, gra w tą grę pięćdziesiąt tysięcy osób. Czy to jest dużo? No widzowie, Toilet miał po kilkaset tysięcy osób, więc ja mam nadzieję, że Telanthric dodasz coś takiego nowego, odświeżającego tą grę. Jednak Toilet wróci do topki. Telanthric, trzymam za ciebie kciuki. A jak już gadamy o nowych rzeczach, to widzowie, w grudniu wychodzi nowa w ogóle gra Telanthrica, bo wam nie powiedziałem. Tak, będziemy mieli nową grę, a tak dokładnie Sword R N G. Tak, premiera jest zapowiedziana na grudzień, więc na pewno w nią sobie pogramy. Ja lubię R N G giereczki, mam nadzieję, że będzie ona bardzo udana. No a póki co mamy pięćdziesiąty wave, postawmy sobie jeszcze taką jedną witchkę, pyk, stawiamy ją, ulepszamy za dwadzieścia tysięcy i siedemdziesiąt pięć tysięcy, ponieważ będziemy mieli teraz bossa. Uwaga, uwaga, uwaga! Idzie, idzie, The Grim Reaper. Mamy Grim Reapera, który ma siedemnaście milionów H P. No wizualnie najlepsza jednostka. Tutaj nie zaprzeczam Telanthricowi tego, że to jest najpiękniejsza jednostka w tej grze. Wygląda ona kozacko. Macie tu porównanie Mutant Pumpkin. No kiedyś był cudowny, teraz to wygląda jak taki, nie wiem, stary ziomo po prostu. Jeszcze z starą grafiką, no taki zwykły ziomo. A tutaj The Grim Reaper, no to jest halloweenowy boss, takiego to można bić. Ja żałuję, że nie ma czegoś takiego jak właśnie ten halloweenowy event. Nie wiem, uznajmy, że to jest tryb hard i jakiś tryb ultra nightmare, że ten ziomo by na przykład miał, nie wiem, z dwieście milionów H P, żeby naprawdę ta mapa była f-, strasznie ciężka do przejścia i kozackie nagrody z niej się dostawało. No ale póki co, no patrzcie, postawiłem parę jednostek, no i wygrałem grę na totalnym chillku praktycznie. Wracamy do lobby. I jeszcze na koniec sobie ocenimy jednostki. Powiem tak, Vampir Cameraman, mega spoko jednostka, obija dużo damage'a, krzesło również to samo oraz Witchka to samo, plus Witchka jest splash slowing, przypominam. I też mamy jakby jednostkę nową, jest to Titan Heart. No i to co mówię, wszystkie jednostki obijają milion sto, milion dwieście tysięcy H P. No nie wiem, nie wiem, troszeczkę mnie to nudzi. Jakby nie dziwię się, że ludzie już tak nie summonują, nie dziwię się, że ludzie już tak nie tradują, ponieważ no kupią jednostkę za czterysta robuxów i mają wszystko. I to im wystarczy do gry, ale dobra, żeby nie było, podpiszmy sobie oczywiście jego wampira, bo to nie jest mój wampir, widzowie. I odeślijmy do Godzika, podziękujmy Godzikowi, bardzo dziękuję za gemiki oraz dziękuję za wypożyczenie tego wampira, pozdro szefie. Aha, i jeszcze dostaliśmy od Piotreko jednego gema, pozdro. Także w sumie to na tyle dzisiaj, widzowie. Bardzo dziękuję wam za oglądanie odcinka, ale jeszcze przed końcem zróbmy sobie jakiś konkurs. Dzisiaj będziecie mieli jedną taką witchkę do wygrania, tak, a czemu by nie, taką godly jednostkę sobie rozdamy. Wystarczy napiszecie ważnik w komentarzu. A jak już gadamy o zwycięzcach, to na ekranie macie teraz trzech ostatnich. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i niedługo wyślę wam nagrody mailboxem, ponieważ no mój stan gemowy jest bardzo słaby. Muszę troszeczkę jeszcze tutaj nadrobić, ale spokojnie, spokojnie nagrody wyślę wam na pewno. No a póki co to na tyle. Dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie tego odcinka. Do następnych takich i siemanu!